Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak kopać diamenty w wersji Minecrafta 1.18.1.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
No więc tak, tutaj kopiemy się na poziom minus 58. Gdy już się dokopiemy na ten poziom, to ustawiamy trapdora i w niego wchodzimy i kopiemy na jedną kratkę. O, i już mamy pierwsze diamenty. Na razie 13 z fortunką 3. I tutaj postanowiłem kopać na dwie kratki, ponieważ w taki sposób też można kopać i znaleźć całkiem sporo diaksów.
No i tutaj znalazłem właśnie diamenty i dosłownie po 15 minutach kopania z Fortuną 3 udało mi się zdobyć 58 diamentów, a więc nie tak źle. A więc polecam wam ten sposób i dziękuję za oglądanie. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.